Nowe wcielenie Ironmana i Kapitana Ameryki, film X-Men rozpoczynający nową fazę Marvela, szkoła zbudowana dla Harry'ego Pottera, cztery nowe filmy o Godzilli, serial Assassin's Creed i wiele więcej już dzisiaj. Na przestrzeni ostatnich dni dostaliśmy oficjalne fotki aktorów wcielających się w swoje postacie w nowym serialowym Harrym Potterze. Pewnie zdążyliście je już parę razy zobaczyć w sieci, więc ja przychodzę do Was dzisiaj z bonusową ciekawostką. Otóż w przypadku oryginalnego Harry'ego ekipa napotkała na parę logistycznych problemów z młodą częścią obsady. W końcu, no, muszą gdzieś chodzić do szkoły, a plany zdjęciowe często są ulokowane tysiące kilometrów od ich miejsc zamieszkania i szkół. Więc teraz, aby zminimalizować problemy, Warner Brothers Zaraz obok filmowego Hogwartu, gdzie powstają sceny do serialu, zbudowało prowizoryczną, tymczasową małą szkołę dla dzieci, aby młodsze gwiazdy mogły kontynuować naukę podczas i między nagraniami. I tymczasowe to może złe słowo, bo przenośne budynki, które tutaj użyto, mają służyć jako szkoła przez kolejnych osiem do dziesięciu lat. Bo tyle właśnie mają trwać nagrania wszystkich sezonów serialu. I nie mówimy tutaj oczywiście tylko o głównej trójce aktorów, bo szkoła ma pomieścić do sześciuset uczniów jednocześnie, a to wszystko ze względu na wiele scen z dużą ilością pobocznych postaci, które też gdzieś się muszą uczyć. No, trzeba przyznać, że robi to wrażenie. To, o czym mogliście jeszcze nie słyszeć, to fakt, że wybrano również aktora do roli nowego Voldemorta. Jednak nie poznamy jego nazwiska aż do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, kiedy to serial ma trafić na streaming. Dlaczego studio może się obawiać podania tej informacji wcześniej? Czy może chcą nas tutaj jakoś pozytywnie zaskoczyć dopiero w dniu premiery? No cóż, pewnie przekonamy się o tym za jakiś czas, także jeśli nie chcecie niczego przegapić, koniecznie subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Monsterverse i ogólnie filmy z dużymi potworami w C G I ostatnimi czasy mają złote czasy. O czym świadczyć może teraz też chociażby to, że Godzilla oczekuje właśnie na trzy nowe filmy ze swoim udziałem. I co ciekawe, za wszystkie z nich odpowiada studio Toho, które stoi za mega dobrze przyjętym filmem Godzilla Minus One. Ma to być kolejno kontynuacja Godzilli Minus One, Shin Godzilla oraz nowy projekt, który ma poszerzyć uniwersum o perspektywę jednego z potężnych przeciwników Godzilli. Co więcej, w trakcie przygotowań jest także czwarty projekt, czyli kontynuacja wątku współpracy z King Kongiem, który widzieliśmy już w dwóch niedawnych hollywoodzkich premierach.
Raz było zielone światło, a raz go nie było. Czy teraz uda się doprowadzić projekt do końca? Mowa tutaj o Assassin's Creedzie, który w ramach serialu ma powstać dla Netflixa. Początkowo z projektem związany był Jeb Stewart, który stoi za serialem Wikingowie Valhalla, teraz jednak do serialu przypisani zostali Robert Patino, który tworzył Westworld, oraz David Winner, który tworzył serial Halo. Zostali oni showrunnerami oraz producentami wykonawczymi nowego Assassina. No i cóż, trzeba przyznać, że przed nimi nie lada wyzwanie, bo przypominam, że filmowa próba przeniesienia gier skończyła się katastrofą. Czekają nas dwa ciekawe powroty. Na pierwszym miejscu mamy reboot Dredda, który jednocześnie pogrzebał nadzieję fanów na kontynuację filmu z dwa tysiące dwunastego roku z Karlem Urbanem w roli głównej, który teraz swoją drogą wystąpi jako Johnny Cage w Mortal Kombat dwa. No a jako że będzie to reboot, to znaczy, że prawdopodobnie zobaczymy tutaj kogoś nowego w tej roli. A o czym tak w ogóle opowiada Dredd? Filmy bazowały na serii komiksów, które przedstawiały czasy, w których to sędziowie zaczęli egzekwować prawo i sami zaczęli ścigać przestępców i wymierzać im kary. Został już nawet wybrany reżyser nowej wersji i ma nim być Taika Waititi, twórca między innymi Thora trzy i cztery, a scenarzystą Drew Pearce, autor Ironmana trzy i Kaskadera. Czyli połączenie chyba okej, no o ile dostaniemy tutaj Waititiego za czasów Thora Ragnaroka, a nie Love and Thunder. A drugim powrotem na bank mniej spodziewanym ma być aktorski serial o Kapitanie Planecie dla Netflixa. W skrócie jest to taka oldschoolowa, dobra wersja Thanosa, która powstaje przy pomocy drużyny pięciu planetarian obdarzonych magicznymi pierścieniami, które odpowiadają mocom żywiołów, czyli ziemi, ognia, wody i tak dalej, i tak dalej. Zainteresowani? Będziecie oglądać? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.
I have seen the end, and it bears the mark of the Avengers.
Pojawiło się ostatnio sporo nowych informacji o przyszłości kinowego łączonego świata Marvela i to nie od byle kogo, bo od samego Kevina Feige'ego, prezesa Marvel Studios. Jako że o kolejnych filmach wchodzących w skład M C U wiemy już coraz więcej, Feige postanowił pójść nieco dalej i opowiedzieć o tym, co nastanie po kolejnych filmach z serii Avengers. Zaznaczył, że podobnie jak Infinity War i Endgame, tak i Doomsday i Secret Wars będą zwieńczeniem pewnej fazy. Jednak w przeciwieństwie do swoich poprzedników, Secret Wars ma jej nie kończyć, a wyznaczać kurs dla kolejnych produkcji w tym świecie.
I tego, no, mogliśmy się już domyślać, biorąc pod uwagę podtytuły nowych Avengersów, bo komiksowe Secret Wars służyło właśnie w podobnym celu i to właśnie do komiksowej wersji z dwa tysiące piętnastego roku odnosił się tutaj prezes Marvel Studios. Co prawda unikał jak ognia stwierdzenia, że dojdzie tutaj do jakiegoś rebootu czy gigantycznych zmian, ale zastąpił je słowem reset, co oznacza w sumie to samo. Secret Wars ma być bezpośrednią kontynuacją Doomsday i obie te części mają prowadzić do połączenia się różnych wszechświatów w jeden spójny. A pierwszym projektem, który ma to zapoczątkować, będzie pierwszy film z X-Menami już w M C U. I to właśnie X-Meni mają zapoczątkować zupełnie nową fazę Marvela, która nastąpi po Avengers Secret Wars i to film z nimi w tytule ma rzekomo nadać nowy kierunek i nowe tempo dla M C U. I muszę przyznać, że tak jak niektórych, a nawet większości ostatnich ruchów studia nie rozumiem, tak tutaj myślę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie. Dostaniemy jedną wielką rozróbę, a następnie powrót do stabilności. W końcu przy koncepcie multiversum, cofania się w czasie, wymiany bohaterów na innych, stawka spadła niemalże do zera, bo przecież zawsze jest świadomość, że można kogoś przywrócić różnymi sposobami. No a teraz, przynajmniej wedle zapowiedzi, mamy powrócić do jednej linii czasowej, do jednego wszechświata i jednej wersji, czy też wariantu znanych nam bohaterów. No i właśnie, być może części z was się to nie spodoba, ale bohaterowie będą tutaj zupełnie nowi, już po wydarzeniach z nadchodzących dwóch części Avengers. A to z kolei oznacza, że do roli Ironmana nie wróci Downey junior, a do roli Kapitana Ameryki nie wróci Chris Evans. Jeśli zobaczymy ich w ogóle na ekranie, wcielą się w nich zupełnie nowi aktorzy. Ale jeszcze nic straconego, bo jeśli filmowe Secret Wars pójdzie w ślady tego komiksowego tak mocniej, to w filmie powinniśmy zobaczyć dziesiątki czy nawet setki bohaterów, ich wariantów z różnymi aktorami, różnymi mocami, z różnych światów i różnych czasów. Tak samo ma być z X-Menami. Aktorów takich jak Patrick Stewart czy Ian McKellen mamy zobaczyć ponownie w superbohaterskich rolach, ale tylko i wyłącznie w ramach tych dwóch filmów. Później zastąpią ich inni aktorzy. Więc ponownie po tak wielkim wydarzeniu przyda się uspokojenie i uproszczenie całego filmowego świata. Oprócz X-Menów na stałe do produkcji Marvela mają dołączyć też bohaterowie z Fantastycznej Czwórki, więc kto wie, może to oni zastąpią na początku oryginalnych Avengersów. No a co z serialami? Ich produkcja ma się ograniczyć tylko do jednego serialu rocznie, co jest kolejną dobrą decyzją. Jeśli miałoby to wpłynąć na znaczne poprawienie ich jakości, to jak dla mnie mogą sobie dać nawet dwa trzy lata przerwy na ich odpowiednie przygotowanie.
Pozostając jeszcze przy Marvelu, mamy nowe wieści w temacie Milesa Moralesa, którego mogliśmy już całkiem nieźle poznać w bardzo dobrych animacjach od Sony. Pierwszą z informacji jest ta o przesunięciu, i to już kolejnym, daty premiery filmu Spider-Man Beyond the Spider-Verse o całe trzy tygodnie. Obecna data premiery to dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli jeszcze mega długo, co z kolei będzie miało wpływ na inne produkcje dziejące się w M C U. A konkretnie na zapowiedzianą już filmową adaptację przygód tego bohatera, do czego przymierzał się już powoli Marvel. Jednak jak stwierdził Kevin Feige, Sony kazało im się wstrzymać z jakimkolwiek użyciem Milesa aż do czasu, aż nie dokończą oni swojej własnej trylogii z udziałem tego bohatera. No cóż, w porównaniu do innych swoich superbohaterskich produkcji w ostatnich latach, w przypadku animacji ze Spider-Manem Sony wydaje się wiedzieć, co robi, także jest to zapewne bardzo dobry ruch. Mamy też garść informacji z drugiej strony barykady, czyli filmowego świata D C. Otóż jak się okazuje, zarówno oficjalnie skasowano wszystkie ewentualne projekty związane z Wonder Woman odgrywaną przez Gal Gadot i jednocześnie przyspieszono stworzenie nowego filmu z Wonder Woman w ramach nowego uniwersum D C U. Przypominam, że następne duże produkcje ze znanymi postaciami trafią do kin dopiero za kilka lat. The Brave and the Bold z nowym Batmanem trafi do kin najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, The Batman dwa z Pattinsonem w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, a Supergirl Woman of Tomorrow w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Także w sumie każdego roku dostaniemy coś głośnego od D C. Pytanie, na kiedy zaplanowana jest przyspieszona premiera Wonder Woman. Jak tylko się dowiem, to oczywiście Was o tym poinformuję. Dowiedzieliśmy się też, że scenariusz do Batmana dwa jest w końcu ukończony i że James Gunn, szef D C Studios, chciałby obsadzić Henry'ego Cavilla w jakiejś roli w nowym świecie D C. Co więcej, zatizował on, że w drugim sezonie Peacemakera, który jest już tuż tuż, ma wydarzyć się jakiś większy event, który będzie miał duży wpływ na całe uniwersum. No cóż, widzę tutaj malutką inspirację konkurencją.